15 różnych rodzajów uścisków i co one naprawdę oznaczają. Przytulanie jest jednym z najbardziej naturalnych sposobów wyrażania uczuć wobec innych. To prosty, ale potężny gest, który zbliża ludzi, wzmacnia więzi emocjonalne i przekazuje to, czego często nie potrafią wyrazić słowami. Przytulanie nie polega tylko na fizycznej bliskości, ma również wiele korzyści psychologicznych i fizycznych. Kiedy kogoś przytulamy, nasze ciała uwalniają oksytocynę, znaną również jako hormon miłości, która może znacznie zmniejszyć niepokój, stres i uczucie samotności. Ponadto regularne przytulanie może pomóc obniżyć ciśnienie krwi, zmniejszyć produkcję hormonów stresu, takich jak kortyzol, a nawet poprawić jakość snu. Oprócz tych korzyści zdrowotnych, przytulanie odgrywa kluczową rolę w budowaniu i utrzymywaniu relacji. Pary, które przytulają się częściej, są często szczęśliwsze, bardziej zadowolone i doświadczają mniej konfliktów. Ale nie wszystkie przytulania są sobie równe. Każdy rodzaj przytulania ma swoje własne, unikalne znaczenie, odzwierciedlające naturę związku i związane z nim emocje. Jesteś ciekaw, co naprawdę oznaczają różne rodzaje przytulania? Zostań z nami, gdy odkryjemy 15 różnych rodzajów uścisków i rozszyfrujemy ich znaczenie. Numer 1. Mocny uścisk. Mocny uścisk to jeden z najbardziej szczerych i emocjonalnych uścisków, jakie możesz dać lub otrzymać. Ten uścisk charakteryzuje się mocnym, bliskim uściskiem, który sprawia wrażenie, jakby osoba próbowała połączyć swoje ciało z twoim. Zazwyczaj otrzymujesz ten rodzaj uścisku od kogoś, kto bardzo za tobą tęsknił, na przykład od przyjaciela, którego nie widziałeś od lat, lub członka rodziny, który ceni każdą chwilę z tobą. Kiedy twój partner daje ci mocny uścisk, jest to szczery przejaw uczucia i troski. Pokazuje, że jest z tobą głęboko związany, bardzo cię ceni i bardzo za tobą tęsknił. Ten uścisk jest pełen ciepła i miłości, nie pozostawiając wątpliwości co do głębi jego uczuć. Numer 2. Wyciągnięcie jednej ręki. Wyciągnięcie jednej ręki, znane również jako uścisk boczny, to bardziej swobodny, przyjacielski uścisk, który często dajesz znajomym lub osobom, z którymi nie jesteś w romantycznym związku. Choć może się wydawać mniej intymny, nadal może przekazywać wiele znaczeń. Jeśli ktoś, w kim jesteś romantyczny, wyciąga do ciebie rękę, może to oznaczać, że jest wobec ciebie opiekuńczy i chce cię trzymać blisko, nie okazując tego zbyt wyraźnie. Jeśli jest to przyjaciel, ten uścisk ma na celu zapewnienie wsparcia, pocieszenia lub zapewnienia.
Ten rodzaj uścisku jest również bardzo powszechny w sytuacjach towarzyskich lub miejscach publicznych, w których bardziej intymne objęcie może wydawać się nieodpowiednie. Pomimo swojego swobodnego charakteru, wyciągnięcie ręki może być pocieszające i ciepłe, i jest często stosowane w sytuacjach, w których pełny uścisk może wydawać się nie na miejscu lub zbyt bezpośredni. Numer 3. Uścisk niedźwiedzia. Uścisk niedźwiedzia to pełny, otulający uścisk, w którym jedna osoba całkowicie obejmuje drugą, często unosząc ją lekko nad ziemię. Ten rodzaj uścisku jest ciepły, opiekuńczy i głęboko uspokajający. Przypomina sposób, w jaki rodzic mógłby przytulać swoje dziecko, zapewniając poczucie bezpieczeństwa i bezwarunkowej miłości. W związkach romantycznych uścisk niedźwiedzia wskazuje, że ktoś czuje się intensywnie związany i opiekuńczy wobec swojego partnera. To gest, który mówi: jestem tu dla ciebie i jest często wymieniany w chwilach emocjonalnych lub w czasie świętowania. Ten uścisk może być również używany do pocieszenia kogoś, kto jest smutny lub w rozpaczy, oferując poczucie bezpieczeństwa i bezpiecznej przystani w ramionach kogoś, kto bardzo się troszczy. Numer 4. Długi uścisk. Długi uścisk to głęboko znaczące objęcie, które trwa dłużej niż zwykle, komunikując uczucia tęsknoty, uczucia i silnej więzi emocjonalnej. Ten uścisk często zdarza się, gdy dwie osoby są od siebie od jakiegoś czasu i bardzo za sobą tęsknią. To również uścisk, który ktoś może dać, gdy potrzebuje wsparcia emocjonalnego, ale nie może znaleźć słów, aby o nie poprosić. Mówi: jestem tu dla ciebie, bez potrzeby mówienia. Gdy twój partner daje ci długi uścisk, jest to znak, że czuje się z tobą głęboko związany i że jesteś dla niego źródłem pocieszenia i siły. Oznacza to, że kocha cię głęboko i postrzega jako swojego najbliższego powiernika i najlepszego przyjaciela. To uścisk, który daje poczucie komfortu i przekazuje niewypowiedzianą obietnicę, że zawsze będziesz przy mnie, bez względu na wszystko. Numer 5. Uścisk od tyłu. Uścisk od tyłu jest często nieoczekiwany i zabawny. To rodzaj uścisku, który zaskakuje, natychmiast wywołując uśmiech na twojej twarzy. Ten uścisk jest zazwyczaj dawany przez kogoś, kto czuje do ciebie duże uczucie, na przykład partnera lub bliskiego przyjaciela. Kiedy twój partner obejmuje cię od tyłu, oznacza to, że czuje się szczególnie kochany i mógł myśleć o tobie przez cały dzień. To słodki, spontaniczny gest, który pokazuje, że jest podekscytowany, że jest blisko ciebie i chce czuć się blisko ciebie. Ten uścisk nie jest tylko wyrazem uczucia, chodzi o poczucie przynależności i połączenia. Może być również wyrazem ochrony, jakby chciał powiedzieć: mam twoje plecy.
Numer 6. Przytulenie na rozkroku. Przytulenie na rozkroku jest jednym z najbardziej intymnych rodzajów uścisków, często zarezerwowanym dla prywatnych chwil między parami. Polega ono na tym, że jedna osoba obejmuje nogami drugą podczas przytulania, tworząc bliski kontakt ciało do ciała. Ten uścisk jest pełen namiętności, wskazując na silne fizyczne przyciąganie i romantyczne zainteresowanie. Jest to uścisk, który wymaga wysokiego poziomu zaufania, komfortu i otwartości między dwiema zaangażowanymi osobami. Ten rodzaj uścisku pokazuje, że oboje partnerzy są bardzo dostrojeni do swoich emocjonalnych i fizycznych potrzeb. Jest to oznaka głębokiego uczucia, emocjonalnej intymności i silnego pragnienia bycia blisko siebie, zarówno fizycznie, jak i emocjonalnie. Numer 7. Przytulenie na moście londyńskim. Przytulenie na moście londyńskim jest często stosowane, gdy między dwiema osobami występuje element niezręczności lub dyskomfortu. W tym typie uścisku stykają się tylko górne części ciała, podczas gdy dolne części pozostają daleko od siebie, tworząc swego rodzaju most. To rodzaj uścisku, który możesz dać komuś, z kim nie jesteś szczególnie blisko lub komuś, kogo wolałbyś w ogóle nie przytulać. Ten uścisk wyraźnie komunikuje brak intymności lub bliskości. Często można go zobaczyć na spotkaniach rodzinnych lub oficjalnych wydarzeniach, gdzie ludzie czują się zobowiązani do przytulenia, ale nie czują prawdziwej więzi emocjonalnej. Ten uścisk może być uprzejmym sposobem na uznanie kogoś bez oferowania zbyt dużej przestrzeni osobistej. Numer 8. Uścisk oko w oko. Uścisk oko w oko to głęboko romantyczny uścisk, często zarezerwowany dla tych, którzy są naprawdę szaleńczo i głęboko zakochani. Kiedy dwie osoby się tak przytulają, trzymają się blisko siebie i patrzą sobie prosto w oczy. Ten uścisk jest wyrazem emocjonalnej intymności i pragnienia połączenia się na głębszym poziomie. To sposób na powiedzenie: widzę cię, czuję cię i kocham cię. Kiedy twój partner daje ci uścisk oko w oko, jest to wyraźny znak, że jest ci oddany i czuje intensywną więź emocjonalną. Ten rodzaj uścisku jest rzadki i wyjątkowy. Symbolizuje wyjątkową więź wykraczającą poza zwykłe fizyczne przyciąganie. Numer 9. Szybki uścisk klepnięcia. Szybki uścisk klepnięcia to krótkie, lekkie objęcie, często połączone z kilkoma poklepaniami po plecach. Ten uścisk jest powszechny między znajomymi, współpracownikami lub osobami, które nie czują się komfortowo w kontakcie fizycznym. To uścisk, który kończy się niemal natychmiast po rozpoczęciu, wyrażając raczej uprzejmość niż głębokie emocje. Szybki uścisk klepnięcia można również zobaczyć między dwoma mężczyznami, którzy chcą wyrazić koleżeństwo lub wsparcie bez wydawania się nadmiernie uczuciowymi.
Czasami można go użyć, gdy ludzie się spiesza lub czują się społecznie zobowiązani do przytulenia, ale nie są szczególnie blisko z drugą osobą. Numer 10. Uścisk powolnego tańca. Uścisk powolnego tańca jest również znany jako uścisk długotrwały. To uścisk, w którym dwie osoby trzymają się blisko siebie i pozostają w swoich ramionach przez chwilę, poruszając się lekko, jakby tańczyły wolny taniec. Ten rodzaj uścisku jest niezwykle romantyczny i pokazuje chęć pozostania blisko i w kontakcie tak długo, jak to możliwe. Często wymienia się go w szczególnych momentach, takich jak wolne tańce na weselach lub rocznicach, ale może się również zdarzyć podczas cichych, intymnych chwil między partnerami. Ten uścisk przekazuje głębokie uczucie, czułość i emocjonalną bliskość, dzięki czemu jest idealny dla par, które chcą wyrazić swoją miłość bez słów. Numer 11. Obrót wirowy. Obrót wirowy to radosny, zabawny uścisk, który zwykle ma miejsce, gdy dwie osoby są podekscytowane, że się widzą. Polega on na tym, że jedna osoba podnosi drugą i kręci nimi wokół siebie, obejmując się. Ten rodzaj uścisku jest pełen energii i entuzjazmu, przekazując poczucie szczęścia i zachwytu. Często mężczyzna daje go swojej partnerce, aby pokazać, że lubi jej towarzystwo i nie boi się być zabawnym i czułym. Ten uścisk mówi: uwielbiam się z tobą bawić i jest świetnym sposobem na pokazanie podekscytowania i radości w związku. Numer 12. Obrót w talii. Uścisk w talii to niezwykle intymny gest, zwykle wykonywany przez osoby, które mają bliskie, romantyczne relacje. Ten uścisk charakteryzuje się tym, że jedna osoba obejmuje ramionami talię drugiej osoby, przyciągając ją do siebie. Pokazuje uczucie, komfort i poczucie przynależności. Jest często stosowany przez pary, które są głęboko zakochane i lubią być blisko siebie. W niektórych przypadkach ten uścisk może również oznaczać pożądanie lub fizyczne przyciąganie, szczególnie jeśli towarzyszą mu inne intymne gesty, takie jak pocałunki w szyję lub szeptane słowa. Numer 13. Uścisk w plecy. Uścisk w plecy to przyjacielski uścisk często wymieniany między przyjaciółmi, a nie rodziną lub partnerami romantycznymi. Obejmuje delikatne objęcie z kilkoma klepnięciami lub pogłaskaniami po plecach. Ten uścisk jest pocieszający i wspierający, przekazuje poczucie troski i koleżeństwa. Jest to powszechny uścisk między bliskimi przyjaciółmi, którzy chcą się nawzajem pocieszyć lub zaoferować wsparcie w trudnych chwilach. Ten rodzaj uścisku mówi: jestem tu dla ciebie i może pomóc podnieść kogoś na duchu, sprawiając, że poczuje się ceniony i kochany. Numer 14. Niedbały uścisk. Niedbały uścisk charakteryzuje się luźnym, pozbawionym wyrazu uściskiem, który wydaje się niedbały i obojętny.
To rodzaj uścisku, który dajesz, gdy nie jesteś szczególnie zainteresowany daną osobą lub gdy czujesz się zobowiązany do przytulenia, ale tak naprawdę nie chcesz. Ten uścisk nie wyraża prawdziwych emocji ani uczucia i często jest udzielany ze względu na oczekiwania społeczne, a nie z powodu szczerego ciepła. To wyraźny znak, że osoba przytulana nie jest w pełni zaangażowana w interakcję i wolałaby w ogóle nie przytulać. Jeśli ktoś przytuli cię niedbałym uściskiem, najlepiej nie odbierać tego osobiście. Ta osoba może po prostu nie być osobą przytulaną. Numer 15. Przytulenie kieszonkowca. Przytulenie kieszonkowca to intymny i zabawny gest często wykonywany przez partnerów romantycznych. Polega on na tym, że jedna osoba wsuwa ręce do tylnych kieszeni drugiej osoby podczas przytulania. Ten rodzaj uścisku pokazuje, że oboje partnerzy czują się ze sobą niezwykle komfortowo i swobodnie. To gest, który komunikuje wysoki poziom zaufania, bliskości i uczucia. Przytulanie kieszonkowca nie dotyczy tylko bliskości fizycznej. To także sposób na pokazanie, że czujesz się bezpiecznie i szczęśliwie ze swoim partnerem, ciesząc się zarówno jego dotykiem, jak i towarzystwem. I oto masz. Przytulanie jest o wiele bardziej niuansowane i zróżnicowane, niż moglibyśmy początkowo sądzić. Każdy rodzaj przytulania niesie ze sobą własny zestaw znaczeń, emocji i intencji, które mogą zapewnić głębszy wgląd w Twoje relacje i ludzi wokół Ciebie. Niezależnie od tego, czy jest to pocieszające głaskanie w plecy, czy intymny rozkrok, przytulanie opowiada historię, której słowa czasami nie potrafią wyrazić. Czy jesteś fanem przytulania, czy wolisz zachować swoją osobistą przestrzeń? Czy kiedykolwiek znalazłeś się w niezręcznej sytuacji przytulania? Podziel się swoimi przemyśleniami i doświadczeniami w komentarzach poniżej. Jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie daj mu kciuk w górę, udostępnij go znajomym i zasubskrybuj nasz kanał. Nie zapomnij nacisnąć dzwonka powiadomień, aby nigdy nie przegapić naszych nowych treści. Dziękujemy za oglądanie i do zobaczenia następnym razem.